Siemano prosy, tu PatrykThePro, a wraz ze mną jest Przybyszewska3, zwana również jako Anchix.
Kurwa. Dokładnie, to ja. I wpierdalam drożdżówkę z serem. Wróciłam ze szpitala. Nie polecam. Nie polecam w ogóle artroskopii, serio. Mojej nogi nawet nie mogę ruszyć, nie? A jak ruszę, to się zesram, nie? Ała. A nie, mogę ją ruszać, wow. Zgięłabym ją, ale się boję, kurwa, bo to boli w chuj. Babka, która mi zmieniała opatrunek, to była ta, nie, no, oddziałowa chyba. I kurwa tak mi zmieniła, że mi prawie szwy wyrwała z tej nogi, kurwa. Ale mnie szczypie to ja dupca. No, to teraz z wami prosto pogada.
Tak, zgadza się, teraz ja pogadam. No cóż, jeszcze później Przybyszewskiej 3 lub Anchix, już sam nie wiem <laughs> nawet jak ją tak nazywać. Pozwolę jeszcze później opowiedzieć tak w detalach, bo sam nie umiem tego lepiej powiedzieć. No w skrócie, miała operację i to bolesno. No i z tego powodu chyba filmiki nie będą się pokazywać tak często. Właściwie to nie pokazują się w ogóle często, ale to już inny powód. A tutaj jest już poważny powód. Tak, obiecałem naszej Anchix, że dzisiaj się pojawię, więc zgaduję, że dziś większość vloga będzie oparta na mnie. Chociaż szczerze też nie mam pojęcia, czy to tak naprawdę tak będzie. Ale prawdopodobnie będzie. Co możemy powiedzieć w sumie? Lub co ja mogę powiedzieć? No cóż, subskrybujcie jej kanał, to najważniejsze. Osiągnęła 50 subów i w sumie Anchix, wiedziałaś o tym?
Nie.
No w sumie skąd mogłaś wiedzieć, skoro miałaś swoje problemy?
No.
No ale tak, osiągnęła 50 subskrypcji i czy jesteś zadowolona? Oczywiście.
Oczywiście, że tak. <laughs>
Ha, a ja mam 305 albo 308, bo podobno kilka osób subnęło ostatnio. Więc wciąż cię przebijam.
Wbijajcie na Anchix i tam subskrybujcie, bo mam 16 subów.
To już dużo. No, tak czy inaczej, więc subskrybujcie ją, dawajcie łapki w górę, napiszcie miły komentarz. No i oczywiście subnijcie ją z dzwoneczkiem, ponieważ sama subskrypcja nie wystarczy.
Dokładnie.
Niestety. To co mogę powiedzieć od siebie, skoro jestem gościem?
No, pamiętam.
Dzisiaj. Cóż, ostatnio nagrywam Let's Playa z Endless War 3. Link będzie w opisie. Jeśli Anchix będzie pamiętać, żeby go wstawić. Ale pewnie będzie, chociaż kto wie. Nie, już, już, już widzę ten uśmiech, to pewnie nie.
Ale jest skleroza.
No cóż, nagrywam Let's Playa z Endless War 3. Takiej flaszówki.
Anna sobie vloga ogląda.
Tak, behind the scenes, za kulisami.
Mhm.
Aha, bo ty to oglądasz, bo w ogóle stoję nie na temat, więc właściwie przybliżę się bardziej do okna, może jeszcze Anchik złapiemy w kadrze, powoli umierającą.
Gdzie, kurwa?
Nie, naprawdę, ta operacja była bolesna, ale do rzeczy. Nagrywam Let's Playa z flaszówki Endless War 3. Jest to krótka flaszówka, ma 13 kampanii. Miałem dzisiaj nagrywać 10. już odcinek, ale pomyślałem sobie, no skoro mam już tu wystąpić, to pewnie dzisiaj sobie odpuszczę. Tak czy tak, wpadnijcie jeszcze na mój kanał, już tak przy okazji. Subnijcie, oglądajcie, napiszcie miły komentarz, lajkujcie i subskrybujcie.
Subujcie go, kurwa, bo on od czasu do czasu się, kurwa, zjawia na tej kamerce, kurwa, nie.
No, ma rację, ma rację. Co z innych rzeczy? Kanał mi umiera, please pomóżcie. Szkoda, że nie mam Patronite'a. Wiem, w każdej chwili mogę zrobić, ale nie wiem sam. Widocznie wychodzi na to, że nie mam aż za dużo do powiedzenia od siebie, więc tymczasem zobaczmy, którego vloga Anka ogląda.
Teraz oglądam Trąbę. Już nie vloga.
Aha, a jaki oglądałaś?
Zły
A, ten ostatni. To dobrze.
Nie polecam artroskopii, bo znieczulenie <clears throat> jest podpajęczynówkowe albo domiejscowe. Ewentualnie jak chcesz, mogą ci uśpić. Ale ja miałam podpajęczynówkowe, nieprzyjemnie jak igłę tam wbijali. Przy czym nacinali mi z dwóch stron kolano, z jednej mi wprowadzali kamerę, a z drugiej sprzęt do usuwania czegoś tam. Nie polecam tej operacji. Mam kurwa szwy i babka mi dzisiaj tak ściągała, że prawie mi je wyrwała, kurwa, nie? Oła.
No, więc już poznaliście historię.
Czyli nie umiesz tu dodać od siebie więcej.
Nie, chyba dzisiaj nie.
No cóż. Tak więc prosy, zapomniałem, że to nie mój kanał. Właściwie nie masz nazwy dla swoich
W sumie nasz kanał, nie? To jest taki wspólny jakby.
Ale tak naprawdę nie masz nazwy dla swoich fanów, nie?
No.
No to cóż. Ech, Boże, ten...
To cóż.
Nie dość, że cuz, to jeszcze głos.
<laughs>
Cóż, no to myślę, że na razie tyle. No, bo w sumie sami nie wiemy, co powiedzieć. Jak znajdziemy jeszcze coś ciekawego, to nagramy jeszcze, no powiemy coś ciekawego. I tak jak już wspomniałem wcześniej, na razie tyle. Tak, trzeba było przygotować jakiś skrypt przed robieniem tego, ale no, błagam, i sam też robię na pałę to, więc cóż. Mam nadzieję, że ten vlog do tej pory wam się spodobał i mam nadzieję, że się spodoba na następną część. Oglądajcie! No dobra, dalszy ciąg vloga i już od jakiegoś czasu to tu jest, ale nigdy jakoś Anka tego nie nagrywała, więc właściwie Anchix, no dobra. Anchix ma swoje własne akwarium. Ma swoje własne rybki.
Tak, pływam z nimi.
Tak, pływa z nimi. Tak, od razu otwiera klapę na górze i skakuje.
Wchodzę do nich.
Tak.
Na główkę, kurwa.
<laughs> Na główkę, no. Tutaj ma takie fajne dekoracje dla tych rybek. No tutaj jest też spoko. Aqua L, co to jakieś akwarium z Hiszpanii?
Jak kurwa z Chin najlepiej, nie?
No tak.
Dotarła do mnie kurwa ta koronawirus, kurwa.
No tak, już miałem to mówić. Właśnie miałem to mówić. Ale nie, ogólnie jeśli chodzi o akwarium, jest spoko. PatrykThePro poleca.
Anchix też. Siema, siema, koronawirus, yo. <laughs> Koronawirus rządzi, kurwa, nie? <laughs> O kurwa, ale ze mnie jest debil.
<laughs> Boże, co za suche. Takie suche, że aż mi zaschło w gardle.
<laughs> Ludzie mają koronawirusa.
To też było suche. Tymczasem przy Anchix zamawia sobie KFC.
No kurwa, <laughs> wiadomo, że KFC. KFC najlepszy, no.
Wolę maka, walczcie ze mną.
<laughs> Wolę maka walczy ze mną, nagle tu przychodzą, kurwa, i walczą, nie?
<laughs> No tak.
Ja podam wam adres, chcecie? <laughs> No, na tyle mnie nie pojebał, żeby im ten...
Chyba że jesteś taką twardzielką. No chociaż teraz nie jesteś w najlepszej formie po operacji w końcu, więc...
A Big Boxy są po ile?
Kto wie, ja nie jem KFC.
Ale ci zajebę zaraz, kurwa, gościu.
<laughs> Z taką prędkością, ja ci tak ucieknę, a ty tak, <laughs> tak, tak powoli.
<laughs> Dzięki, kurwa.
Nie, ja wiem, nie powinienem tak żartować, ale... Jeszcze mam ten nawyk. W ogóle, właśnie, fani Przybyszewskiej 3, pogoda dzisiaj jest bardzo dziwna.
O!
Raz jest słonecznie, raz pada śnieg. Tak co 15 minut się zmienia, naprawdę. A, jeszcze zapomniałem pokazać przy sekwencji z rybkami. Patrzcie się na ten laptop, jaki tu urwany. No normalnie każdy gamer by się śmiał. Taki jak ja.
No dzięki, kurwa.
Jeszcze brakuje klawisza Q, czy tam Q.
Kurwa.
No bo po polsku to było Q, ale po angielsku to już Q. Przynajmniej to jeszcze działa. I właściwie czy on jest włączony, czy to jest włączone?
W sumie ja się zastanawiam, czy to jest dobry pomysł, żebym ja zamawiała jedzenie, bo jak mi żołądek boli mi się żygać, to to jest głupi pomysł, żebym zamawiała.
Może lepiej, nie?
No też dlatego się rozłączyłam od razu, nie? Nie będę zamawiała.
Dobrze, jeszcze jakiś rozsądek ci został, widzę.
Tak, bo się zżygam zaraz. Jestem tak niedobrze, kurwa. Wina tego znieczulenia i tej koronawirus, nie?
Jezus.
Ale jestem drastyczna, kurwa.
No tak.
Koronawirus.
Nawet po operacji potrafisz taka utrzymać swój humor.
Ha. Hehe, koronawirus. Hehe, hehe.
<laughs> Jezus, nie, dobra.
O, kurwa mać.
I tak kiedyś tam.
Jaj, koronawirus. <laughs> Jaj, koronawirus.
Jajko?
A wy w ogóle coś żarłyście? Okruszek jadłeś coś? Ty gdzie masz kobietę? Opływa se tam z tym brzuchem. No to chodźcie, papu, dostaniecie.
A właśnie, możesz opowiedzieć swoim widzom trochę o rybkach.
A więc, moi państwo, właśnie karmię rybki. Okruszek wpierdalaj. <laughs> Jedz, wpierdalaj, to mój ryj. <laughs> Nie no. O, Puszek, o Boże, okruszek bardzo ładnie je. Mylę ich imiona, bo to są bracia bliźniaki. Znaczy, Puszek już zdechł, ale to byli bracia. Tutaj są te cztery żółte rybki, które strasznie szybkie są. Jak wpierdalają, to podpływają i spierdalają właśnie. Tu są dwa glonojady, tu jest jeden, tu jest drugi. A tam jest kobita Puszka. Okruszka, sorry, kurwa, Ania sobie pomyliła. I chyba jej się brzuch skurczył, więc chyba nie jest jednak w ciąży. Obstawiam, że jest w ciąży, ale chyba nie jest. Albo zdycha już, nie wiem, nie mam pojęcia. No, ale także to, tam jest Jagusia, tak ma na imię, a tu jest Okruszek. No i chuj, tyle się dowiedzieliście o rybkach.
Myślę, że to im na razie wystarczy.
No to wystarczy.
Tak więc proszę właśnie, rzadko coś teraz siebie nagrywam. Może nie jestem po prostu przyzwyczajony do tego. Na razie nie mamy nic do powiedzenia.
<laughs> Koronawirus. Sorry, koronawirus.
Dobra, <laughs> już starczy, starczy. Mam też wrażenie osobiście, nie wiem jak wy, możecie napisać w komentarzach, że mam wrażenie, że ostatnim razem jakby się pojawiłem gościnnie w jednej z jej vlogów, to byliśmy bardziej przygotowani na to. Kto wie. Może tak jest, może nie. Tymczasem oglądajcie dalej. A teraz Anka poszła sobie lać. Very nice. Mówiłem, że pogoda jest nieprzewidywalna, prawda? Raz świeci słońce, no chociaż teraz świeci tak lekko. A czasami pada i teraz... No pada dość mocno. No może nie aż tak mocno, ale wciąż mocno. Tak, normalnie ja bym się pożegnał, ale ja powiem dopiero to na koniec, więc najpierw dam Anchix szansę.
Siemano, elo, elo. No ja se ubieram póki co, bo jeszcze przeziębienie mnie z powrotem bierze. A 17 idę jeszcze do lekarza na kontrolę i chyba na zmianę opatrunków. Ale jeżeli mam się żegnać z wami, to do zobaczenia kiedyś tam. Siema, elo i piąteczka.
No dokładnie, to właściwie nikt nie wie, kiedy Anka wstawi, no czy tam Anchix wstawi kolejnym, następnym razem. Co w sumie powiedzieć? Pamiętajcie, subskrybujcie i Anchix,
Z dzwoneczkiem.
i mnie. No u mnie nie musicie bez dzwoneczka. Nie, znaczy nie musicie z dzwoneczkiem, no. Cóż, no ja ponieważ częściej wstawiam, no to na razie wpadnijcie do mnie, bo Anchix na razie nic nie wstawi, przynajmniej nie planuje nic.
No, na razie nie ma w planach. Będę was trzymać w niepewności, byki.
Zgadza się. Więc cóż, dzięki za oglądanie i do następnego razu. Tak wiem, że to nie był jakiś specjalnie ciekawy vlog od jej strony, ale bądźmy szczerzy, czy każdy vlog taki był od niej? <laughs>
<laughs>
No haha. Ale tak czy inaczej, do następnego razu.